Witajcie, szczęść Boże. Witamy Was w nowym roku, nowym roku liturgicznym. Przed nami piękny czas, czas Adwentu, okres oczekiwania, okres czuwania. Czuwajcie, czyli bądźcie obecni, bądźcie gotowi, bądźcie gotowi na wolę Bożą. O czuwaniu mówi też dzisiejsza Ewangelia.
Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus powiedział do swoich uczniów: Uważajcie, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy ten czas nadejdzie. Bo rzecz ma się podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż, zostawił swój dom, powierzył swoim sługom staranie o wszystko, każdemu wyznaczył zajęcie, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie, z wieczora czy o północy, czy o pianiu kogutów, czy rankiem, by niespodzianie przyszedłszy, nie zastał was śpiących. Lecz co wam mówię, do wszystkich mówię. Czuwajcie. Oto słowo Pańskie. A zatem Pan Jezus napomina nas, żebyśmy czuwali. Żebyśmy czuwali, czyli żebyśmy
Obecnie.
byli obecni. Nie wyłączeni, nie wyautowani, jak to się współcześnie mówi, ale żebyśmy byli obecni, czyli byli gotowi przyjąć Jego wolę. Podobnie jak to się zadziało w Kanie Galilejskiej, kiedy słudzy musieli być gotowi i przyjąć Jego wolę, Jego przykazanie, Jego polecenie, żeby zrobić coś, co na pozór wydaje nam się absurdalne, dziwne, niedorzeczne.
Tak jak Maryja była też gotowa powiedzieć tak, kiedy Archanioł przyszedł, zwiastował i zapytał. Ona była gotowa. Odpowiedziała tak.
Ona odpowiedziała tak, ponieważ była obecna. Nie powiedziała aniołowi, że wiesz co, teraz jestem zajęta, sprzątam izbę, umówmy się za godzinę, może jutro. Ona była obecna w tej sytuacji, do której została powołana, w której została postawiona i dokonała tego wyboru. Dzisiaj tak często te rozdarte jakimś zagubieniem, jakimś pobłądzeniem. Tłumy ludzi krzyczą o tym, że o prawie do wyboru. Odwołują się nawet do tego, że Maryja miała wybór. Tak możemy przeczytać na wielu transparentach czy takich tekturkach, z którymi pikietują tłumy ludzi. Owszem, miała wybór i powiedziała tak. W tym momencie dokonał się ten wybór, ponieważ była obecna, była wolna w swoim dokonaniu wyboru, powiedziała Panu Bogu tak, a to, co zadziało się potem, było konsekwencją tego wyboru w tym momencie, w momencie przed poczęciem dokonanego.
Bycie wolnym, bycie obecnym, bycie gotowym. Jesteśmy obecni w jakichś określonych, konkretnych czasach Pan Bóg nas postawił. Ale czy jesteśmy obecni w sobie? Czy mamy świadomość tego, co w nas się dzieje? Czy słuchamy siebie? Czy jesteśmy obecni w sobie?
A jak już jesteśmy obecni w sobie, to czy z tą obecnością w sobie, czy jesteśmy obecni w naszym życiu? Czy nie uciekamy z niego? Czy nie uciekamy z naszego prawdziwego, realnego życia do życia złudnego, do życia iluzorycznego, do życia nieprawdziwego, czyli fałszywego, czyli tego, gdzie nie króluje prawda, ale króluje ułuda, iluzja, króluje fałsz, króluje kłamstwo. Nie zawsze to kłamstwo musi w 100% ten świat iluzoryczny wypełniać, niemniej jednak nie jest on prawdziwy. Uciekamy z tego naszego życia prawdziwego, tu i teraz, tu gdzie jesteśmy powołani do tego, żeby być ze sobą w małżeństwie, do tego, żeby być w parafii, do tego, żeby opiekować się dziećmi, żeby otoczyć opieką i wsparciem naszych starzejących się i coraz bardziej niepełnosprawnych rodziców, żeby być obecnym wokół sąsiadów, żeby być obecnym w naszym życiu, tu gdzie jesteśmy do niego powołani.
A pokusa bycia nieobecnym jest ogromna, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy zdalne nauczanie, zdalna praca, zdalne studia, wszystko zdalne przed monitorem, bo okoliczności pandemiczne to spowodowały, że część z nas ma możliwość pracy, ma możliwość uczenia się, nauczania, ale jedynie przez ekran. A zatem pokusa tego, żeby wydłużyć ten czas przed monitorem, że przy okazji albo i nawet w trakcie pracy zerknąć i na drugiej karcie odsłonić, zobaczyć co w portalu społecznościowym, co u innych znajomych.
Tylko pytanie, na ile to faktycznie jest ciekawość, za którą stoi faktyczna relacja?
Dajemy się bardzo mocno zwieść tej ułudzie, tej iluzji, właśnie iluzji bycia obecnym.
Tak.
Jako że mamy nawyk jako społeczeństwo, społeczeństwo nie tylko polskie, społeczeństwo światowe tak naprawdę, publikowania, udostępniania informacji o tym, co robimy na bieżąco. Kiedyś mieliśmy okazję, wydawało się, jakby to było wczoraj, ale Światowe Dni Młodzieży, kiedy gościliśmy grupę czterech młodych chłopaków, pielgrzymów z Panamy, to już ponad 4 lata temu i to, co nas zdumiało, że oni byli tak bardzo przejęci tym swoją pierwszą podróżą tak naprawdę w tak odległy zakątek świata, z Panamy do Polski. Na bieżąco cały czas publikowali na Facebooku, na profilach społecznościowych, co robią, gdzie są. Publikowali to, że słońce nie zachodzi o 18, tak jak u nich codziennie, bo to kraj równikowy, tylko że do 21, do 22 jest jasno. Cały czas wszystko nadawali, nadawali, nadawali w tę przestrzeń wirtualną i jednocześnie śledzili też, co inni publikują. Zatem taka ułuda bycia obecnym w tym życiu wzajemnie, ułuda bycia obecnym w naszych relacjach przyjacielskich jest bardzo silna i wdziera się w każdą sferę, w każdą chwilę naszego życia.
Należy zatem dobrze, zdrowo, mądrze rozróżnić, kiedy faktycznie te narzędzia w świecie wirtualnym są dla nas narzędziami, które pomagają nam budować relacje, bo to nie jest tak, że zawsze je burzą. A na ile uciekamy w te wirtualne relacje, bo nie bardzo mamy albo pomysł, albo nie mamy odwagi, albo coś nas krępuje w tym, żeby te prawdziwe relacje utrzymać, pielęgnować, rozwijać.
I inna forma czy inna pokusa takiej ucieczki z obecności to nasze, mówimy też mocno za siebie. Myślę, że to każdy w jakimś stopniu ulega temu powabowi sięgania bardzo łatwego do niezliczonej ilości informacji, newsów, serwisów informacyjnych, wiadomości, dzienników itd., itd. Wiemy, co się dzieje w Birmie, wiemy, co się dzieje w Panamie, wiemy, co się dzieje od Zakopanego po Jastarnię, wiemy, co się dzieje, wiemy, gdzie, ile osób zginęło w wypadkach, śledzimy nawet mimowolnie z liczby, które rzekomo obrazują nam skalę epidemii, która opanowuje świat, ile zakażonych dzisiaj, ile wczoraj, ile w Polsce, ile we Włoszech. Sprawiamy sobie samym wrażenie, że jesteśmy obecni wszędzie, a tak naprawdę uciekamy od siebie samych w jakąś ułudę tego, że jesteśmy na bieżąco ze światem.
Z jednej strony tak, jesteśmy obecni, rzekomo jesteśmy obecni, bo nadążamy, bo włączamy kilkanaście kanałów i sprawdzamy, jak się mają liczby, jak się mają dane, ale tak naprawdę konsekwencją tego natłoku informacji może być, i też takie mamy doświadczenie w rozmowach, relacjach z innymi osobami, że konsekwencją jest lęk.
Cóż z tego?
Ludzie się coraz bardziej boją. No i teraz pytanie, na ile faktycznie działa to, żebym ja była bardziej obecna w sobie, a na ile działa to, że ja jestem coraz bardziej zalękniona. Lęk jest nieracjonalny. Lęk, jest takie ryzyko, że lęk mnie zupełnie odrealni od rzeczywistości, bo ja zaczynam już wchodzić w swój jeszcze dodatkowo, oprócz tego wirtualnego, jeszcze w taki świat, gdzie tak interpretuję tą rzeczywistość, że w zasadzie za chwilę to już nic innego mi nie pozostanie, tylko usiąść w domu i nigdzie się nie ruszać. A czy jest jakiś antidotum? No.
Tak, a jeszcze zanim do tego antidotum, ja myślę, że warto zwrócić uwagę na to, że no właśnie, że tak jak mówisz o tym lęku, że coraz bardziej się boimy, lękamy, dajemy się zniewolić różnym informacjom, które nic nie wnoszą konstruktywnego w naszą codzienność, w nasze życie, natomiast powodują w nas taki strach. Panem lęku nie jest Pan Jezus. On nam mówi, nie lękajcie się. Sukcesem, znaczy nasz strach jest sukcesem siły zła, więc spróbujmy zrobić to, co nas wyzbędzie z tego lęku. A pokusy ucieczki od obecności nawet nie tylko są w tej przestrzeni wirtualnej, tej medialnej. Niejednokrotnie bywa tak, że siedzimy ze sobą razem przy stole i w obawie, w tym lęku przed szczerą rozmową uciekamy do jakichś pustych tematów, wymieniamy się z filmikami na smartfonach, wymieniamy się memami, które ktoś znalazł, oglądamy jakieś zabawne sytuacje, po czym dyskutujemy o pogodzie, dyskutujemy o tym, że poparcie partii rządzącej spadło albo wzrosło, że różnego rodzaju wskaźniki liczbowe określające, jakoś opisujące nasze życie spadają czy wzrastają i stajemy się tak naprawdę swoimi awatarami przy stole, a nie sobą samymi. Czas to porzucić. Mamy nowy rok liturgiczny, mamy adwent, będziemy się przygotowywać do wydarzenia niesamowitego, a zatem spróbujmy znaleźć choć trochę tych czynników, które pozwolą nam wrócić do siebie.
A jednym z nich jest między innymi cisza, o której też już niejednokrotnie mówiliśmy, bo dopiero w ciszy jesteśmy w stanie spotkać samych siebie. Dopiero w ciszy może się pojawić refleksja. Mieczysław Kreutz, przedwojenny psycholog, który wiele swoich publikacji poświęcił kształceniu charakteru, pisze o takiej jednej metodzie, że jeżeli chcesz pracować nad sobą, to każdego dnia, przynajmniej raz, zastanów się nad takimi dwiema rzeczami. Po pierwsze, czy zrobiłeś coś dobrego dla drugiego człowieka dzisiaj?
To jedna rzecz. I druga rzecz, czy jeżeli masz wadę, a chyba nie ma wśród nas osób, które byłyby zupełnie bez wad, czy zrobiłeś chociaż jedną rzecz, by pracować nad tą swoją wadą i popracować nad sobą?
Czyli to zrobienie małego, drobnego, dobrego uczynku na rzecz kogokolwiek, kogoś, kogo miniesz na ulicy, sąsiada, szczery, serdeczny uśmiech do kogoś, z kim mieszkasz, zatroskanie się nim nie poprzez zwykłe zapytanie, co dostałeś z klasówki, jeżeli mówimy o dziecku, czy jak zdrówko, bo to najważniejsze, nie frazesy, tak, ale coś szczerego, prawdziwego.
Jak w szkole?
Zapytanie się o coś, co pozwoli drugiej osobie odczuć, że jestem przy niej obecnym, że jest...
Może to być postanowienie adwentowe.
Może to być postanowienie adwentowe. Jesteśmy obecni w czasie adwentu, więc ten czas po coś nam jest dany.
To nie jest dużo. Tak.
To nie jest tylko i wyłącznie czas, który ma się nam kojarzyć z jarmarkami świątecznymi, z szałem zakupowym i z jakimś takim chaosem przed tym, żeby nagle potem oddać się w jakąś taką sielankę. Zdumiewające jest to, jak często używa się sformułowania magia świąt, jakieś absurdalne określenie.
Tak. A przecież czas oczekiwania to między innymi, zobaczcie jak w muzyce, kiedy czekamy na pierwszy akord orkiestry symfonicznej, to oczekiwanie poprzedza cisza.
Przecież
Oczekujemy teraz narodzenia Pana Jezusa, świąt Bożego Narodzenia. Niech w tym oczekiwaniu będzie również obecna cisza i czas na refleksję. Czas na spotkanie się ze sobą, żeby być w sobie obecnym. Bo jak ty w sobie będziesz obecny, to łatwiej ci będzie obecnym być w twojej rodzinie, w twoich relacjach, z twoimi bliskimi, z twoimi znajomymi.
za chwilę jeszcze ostatnia myśl na temat tej ciszy, natomiast no dlaczego jest tak ważne to, żeby być w sobie obecnym?
No jeżeli jesteśmy w sobie obecni, przede wszystkim, jeżeli mamy refleksję, to mamy też świadomość tego, co się w nas dzieje i co się wokół nas dzieje.
Po co nam to?
A jeżeli my mamy świadomość tego, czyli umiemy sobie w tej refleksji odpowiedzieć na pytanie, dlaczego coś się w moim życiu wydarzyło, dlaczego popełniłam błąd, dlaczego jakiś odniosłam sukces, z czego to wynika. Jeżeli potrafię dostrzec źródła pewnych działań, pewnych moich postaw, to łatwiej mi jest funkcjonować w przyszłości. Łatwiej mi jest uniknąć błędów w przyszłości. Łatwiej mi jest pewne sukcesy osiągnąć, jeżeli podejmuję refleksję. To jest takie ciekawe z tą naszą głową i mózgiem. Przede wszystkim Pan Bóg stworzył mózg po to, żebyśmy myśleli, a my robimy wszystko, żeby nie myśleć.
No i tak jest, mózg sam z siebie nie będzie myślał. Pan Bóg dał nam do tego jeszcze wolną wolę. I to poprzez wolną wolę. My używamy mózgu do myślenia. Tylko pytanie, czy używamy i jeżeli tak, to jak często używamy tego mózgu do myślenia.
A zatem jak już skorzystamy z tej wolnej woli i spróbujemy wrócić do siebie, tak bardzo wewnątrz do siebie, spróbujemy bardziej być sobą, robić swoje. Tak jak kiedyś śpiewał Wojciech Młynarski, tak jak dzisiaj powtarzają to nawet niejednokrotnie rekolekcjoniści, kaznodzieje, w tym szalonym świecie epidemicznym, skomercjalizowanym. Bądźmy sobą i róbmy swoje, czyli zmierzajmy do nieba. I ta cisza. Za parę chwil będziemy nucić albo puszczać sobie z odtwarzaczy cichą noc.
Zachęcam do śpiewania.
Lepiej śpiewać, oczywiście, ale wypełni tą naszą przestrzeń świąteczną z cicha noc, wśród nocnej ciszy i tak dalej, i tak dalej.
Tak, lepiej śpiewać zdecydowanie.
Ta cisza, zobaczcie, jak bardzo jest obecna, że ona stanowi tło do czegoś cudownego, niesamowitego. A zatem spróbujmy my wzajemnie i wy, którzy zechcieliście te parę minut poświęcić na spotkanie z nami, zadać sobie takie adwentowe zadanie, żeby znaleźć, wykreować i wypielęgnować tą ciszę w tym adwencie. Może trzeba coś wyłączyć, może trzeba z czegoś zrezygnować, może trzeba uklęknąć i poadorować Pana Jezusa w Przenajświętszym Sakramencie. Z pewnością znalezienie odrobiny chociaż ciszy wyjdzie nam na dobre i pozwoli nam być bardziej sobą.
A tymczasem mam nadzieję, że pierwsza świeczka w wieńcu adwentowym zapalona i do usłyszenia, do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Pozdrawiamy Was serdecznie, bądźcie obecni z Panem Bogiem.